Kordian, akt trzeci, scena czwarta. To nic, starcze, to włos mi siwieje i boli. Włos każdy cierpi, czuje zgon każdego włosa. To nic. Na grobie wsadzisz dwie różdżki topoli i róże. Potem spadnie łez rzęsistych rosa, to mi włosy ożyją. Masz pióro przy sobie? Chciałbym spisać imiona płaczących nade mną. Ojciec w grobie i matka w grobie, krewni w grobie, ona jak w grobie, więc nikt po mnie, wszyscy ze mną. Ta szubienica będzie pomnikiem grobowym.